Stella Maris. Biblijne rekolekcje adwentowe kanału Jaskinia Słowa. W dzisiejszym spotkaniu z Maryją chciałbym znów wejść w tekst Starego Testamentu. Chciałbym zaprosić Was do lektury trzech rozdziałów księgi sędziów, rozdziału 6, 7 i 8. Te trzy rozdziały opowiadają nam o Gedeonie, czyli o postaci związanej z czasem sędziów. Gedeon był sędzią w Izraelu, a więc zanim powstała jeszcze monarchia. Pierwszym królem był Saul, a sędziowie rządzili po wejściu z Jozłem do ziemi obiecanej. Dzisiaj sędzia kojarzy nam się z kimś, kto wydaje wyroki, kto pracuje w sądzie. Natomiast sędziowie, o których mówi księga sędziów, to byli wodzowie powoływani na czas niepokoju, na czas ataków nieprzyjaciół z, z, z jakichś sąsiadów, którzy najeżdżali Izrael. I ponieważ Izrael istniał jako niezależne, powiedzmy, miasta państwa, wspólnoty. Tych dwunastu szczepów Jakuba, kiedy był najeźdźca, kiedy pojawiał się wróg, jednoczyły się dwa, trzy plemiona najbliżej tej granicy, która była napadana, albo może czasem wszystkie pod wodzą, właśnie sędziego, który, który był na czas wojny liderem wspólnoty, ale kiedy był czas pokoju, to już nie był, nie był potrzebny, więc sędziowie, Zmieniali się. Ostatnim tym sędzią Izraela był Samuel, natomiast potem był już król Tul-Dawid. Król Opowieść dzisiaj o księdze sędziów o rozdziale 6, 7, 8 o Gedeonie. My tę historię znamy, troszkę może nie znamy. Pojawia się w godzinkach pieśń o runie Gedeona, ale też pamiętamy czytanie z księgi. Zajasza. Zdaje się, że w czasie pasterki czytamy to, bo złamałeś jego ciężkie jarzmo i drążek na jego ramieniu, pręt jego ciemiężcy, jak w dniu porażki Madianitów. To pojawia się w zapowiedzi odnoszonej do Chrystusa, do narodzin Mesjasza. Więc dziś troszkę o tej porażce Madianitów i o Gedeonie. Czemu to y, maryjne spotkanie? Spróbuję to wyjaśnić już za chwilę. Zostańcie, proszę, z tym nagraniem. Proszę, kliknijcie y, łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Udostępniajcie te nagrania też innym, komentujcie w komentarzach. Y, liczę na to, żeby. Też znaleźć tą przestrzeń czasu, by otworzyć Pismo Święte, dzisiaj troszkę dłuższa lektura tych trzech rozdziałów, żeby poznać ciekawą postać, o której za chwilę coś więcej opowiem. Niech nas prowadzi Duch Święty i jego światło, o które prośmy w naszej osobistej modlitwie. W imię Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kiedy poznajemy Dedeona, mówi nam samo o sobie tak: Ród mój jest najbiedniejszy w pokoleniu Manassesa. A ja jestem ostatni w domu mego ojca. Ciekawe przedstawienie, to co mówiłem o Maryi, która jest pokorną służebnicą. On widzi siebie jako najbiedniejszego i ostatniego. Czyli co, znowu jest ta pustka, którą może wypełnić obecność, obecność Boga. Był ostatnim, ale stanie się wyzwolicielem. A to zwycięstwo będzie na tyle ważne, że pojawi się. Te kilka wieków później w y, przepowiadaniu Izajasza, ta porażka Madianitów, ale też kiedy wyruszał na wojnę, to także nie zabezpieczał się jakimiś setkami tysięcy żołnierzy, bo wiedział, że nie w tym jest zwycięstwo, że właśnie w pokorze, w tej pustce jest zwycięstwo, bo wtedy w tą pustkę może wejść Pan Bóg. Czuł, że jest mały i ostatni, ale że jest wsparty y, mocą samego Boga. Jest taka opowieść w rozdziale siódmym Księgi Sędziów, kiedy decyduje, kogo zabrać na, na bitwę. Wszystkich, którzy będą wodę chłeptać językiem podobnie jak pies, pozostawisz po jednej stronie, a tych wszystkich, którzy przy piciu uklękną, pozostawisz po drugiej stronie. Liczba tych, którzy chłeptali z ręki podnoszonej do ust, wynosiła trzystu mężów. Wszyscy inni pijąc, zginali kolana. Tak nam się dla sędziów. Otóż było bardzo dużo ludzi, którzy chłoptali jak pies, żeby tracili swoją godność. Ale nieliczni, którzy zachowali godność, nadawali się do tego, by walczyć. Takie rozeznanie, taki test człowieka, jego serca. Więc Gedeon wyruszył do walki, mając tą małą grupę ludzi, aby zaatakować Madianitów. To jest cały siódmy rozdział Księgi Sędziów. Warto go przeczytać o tym, w jaki sposób Gedeon zwycięża Madianitów. No, jak tutaj w tym widzieć opowieść o, o Maryi? Oczywiście, Gedeon jest słaby, ubogi i wspierany przez moc Boga, ale obrazem, którym chciałbym dzisiaj się zająć, jest obraz Runa. Runa, które no właśnie przez tradycję ojców Kościoła odnoszone jest do, do Maryi. Kiedy ktoś wielki, ktoś, o którym mówi Pismo Święte, bohater Pisma Święte, czyli ten ktoś wybitnie mały w oczach świata, tak jak na przykład Mojżesz, prosi o znak, żeby wyruszyć. Prosi o znak. To ta wtedy ręka pokryta trądem, czy, czy lastra, która zamieniła się w węża. Jeremiasz także prosi o znak od Boga. Izajasz Gedeon wybiera jeden znak. Mówi tak: Jeśli rosa opadnie tylko na runo, bo on rozłożył gdzieś tam runo na, na ziemi, runo z owczej wełny. Też to ważne, z owczej wełny. Jeśli rosa opadnie tylko na runo, a cała ziemia będzie dookoła sucha, będę wiedział, że wybawisz Izraela przeze mnie. I tak też, tak też się stało. Ale Gedeon dalej jest no, niepewny, dlatego mówi: Nie gniewaj się na mnie, jeśli przemówię jeszcze raz do ciebie. Pozwól, że jeszcze raz powtórzę doświadczenie z runem. Niech samo runo będzie suche, a na ziemi dookoła niech będzie rosa. Dwa obrazy, w których rzeczywiście Pan Bóg zapewnia, że wesprze Gedeona wielu misji. W ogóle sam obraz runa jest ciekawy, to ta owcza wełna. Kiedy oglądamy obrazy Maryi, Maryi jakieś takie średniowieczne, Maryja często jest przy wrzecionie, przy kołowrotku, przy, przy, ma w ręku kądziel, ma w ręku tą szpulkę wełny. To jest bardzo konkretny obraz. Tak jak każda kobieta w swoim łonie tka nowe życie, tak Maryja również tka w swoim łonie Chrystusa. I też ważny obraz jest rosy. Wiecie, że rosa na terytorium Bliskiego Wschodu to jest, to jest życie. To jest ta poranna mgiełka wody, która ożywia no, suchą, pustynną ziemię. To jest bardzo cenny dar Boga, to jest znak Jego błogosławieństwa. Ta rosa, ożywcza rosa pojawia się także w proroctwach dotyczących Mesjasza niebiosa rose, spuśćcie nam z nieba. To też, też ważne słowa w pieśni adwentowej, ale także słowa proroctwa z księgi Izajasza. Zobaczcie, więc jest znakiem błogosławieństwa, wyróżnienia, znakiem miłości Pana Boga. Taki piękny tekst z księgi Ozeasza z 14 rozdziału z wersetu 6, gdzie Bóg mówi stanę się jakby rosą dla Izraela, także rozkwitnie jak lilia, jak to Pola zapuści korzenie. To słowo prorockie, mówiące o przyjściu Chrystusa, a więc także o, o zmartwychwstaniu. Jest taki piękny hymn z okazji święta Matki Bożej Siewnej, hymn liturgii syryjsko-maronickiej, starożytny hymn. O Chryste Boże, słowo Ojca, ty zszedłeś jak deszcz na niwe dziewicy i jak ziarno doskonałego zboża pojawiłeś się tam, gdzie żaden siewca nigdy nie siał i stałeś się chlebem dla świata. Wysławiamy Cię, dziewico, Matko Boga, runo, które wchłonęło rosę niebieską, błogosławione pole zboża, które zaspokaja głód stworzenia. Piękne słowa. To runo jest łonem Maryi, w które wniknęła Boża rosa Ducha Świętego i, i zrodziła Chrystusa. I dziewictwo, i macierzyństwo złączyły się w tym obrazie runa zwilżonego rosą. Piękny obraz tego, jak Bóg może wejść w życie człowieka, który jest dla Niego otwarty, który Zgadza się, który jest, powiedzmy, dyspozycyjny na wolę Pana Boga, chce ją przyjąć i wypełnić w swoim życiu. Ten obraz Runa jest także po prostu znakiem szczególnego wybrania, umiłowania Boga. Kiedy wszędzie jest mokro, a runo pozostaje suche, to runo jest wyróżnione. Kiedy wszędzie jest sucho, a runo pozostaje mokre, to runo jest wyróżnione. Maryja także wyróżnia się pokoleniach Izraela. Maryja wyróżnia się także w tym, co potem Kościół nazwie całym dogmatem o jej niepokalanym poczęciu, o jej dziewictwie. A więc Maryja jest szczególnie wybrana przez Boga. Ale także, tak jak runo dla, dla Gedeona stało się znakiem, że naprawdę Bóg jest pośród swojego ludu i naprawdę troszczy się o ten lud, tak Maryja stała się znakiem dla Kościoła. Znakiem Bożego wybrania i tego, jak bardzo Bóg ukochał swój lud. Spróbujmy więc tej historii Dedeona, rozważając ją, poszukując w różnych komentarzach, odkryć też swoją historię, tego, w jaki sposób my doświadczamy tego Bożego wy wyróżnienia, tego doświadczenia Bożej troski, Bożej miłości, bo czasem przypominamy taką suchą ziemię i jakoś to mam tak szczególnie, że ta pieśń Adwentowa niebiosa rosę ześlijcie z góry, to myślę o sobie, o swoim sercu, które czasem przypomina pustynię. Zobaczcie, w Izraelu warto być kiedyś zimą, czy wczesną wiosną. Ta pustynia, jeśli się ją potraktuje rosą, wodą, deszczem, ożywa, staje się zielona, pełna życia. Tak nasze serce, dotknięte rosą Ducha Świętego, dotknięte miłością Chrystusa, obecnością Chrystusa, Przyjęciem Chrystusa w życiu może się przemienić naprawdę piękny, zielony, żyzny ogród. To może być nasza tajemnica naszego Bożego Narodzenia.